Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten styczniowy day. It's day, it's very beautiful day. Ja nie mogę, słuchajcie, ja dalej w to nie wierzę, że w styczniu jest takie słońce, że ja normalnie dzisiaj byłam na rowerze 2 godziny, słuchajcie. Byłam 2 godziny na rowerze i jestem w szoku, że ja 2 stycznia byłam, słuchajcie, na rowerze. No po prostu this is very big shock. Słuchajcie, jadę samochodem i co ja widzę? Słuchajcie, wszyscy biegają, wszyscy się wzięli za bieganie. Ja pierdzielę, ja kapustę w domu gotuję, bigos. <laughs> Bo tyle kiełbachy zostało, tego mięsa, w ogóle nie lubię wyrzucać jedzenia, nie? I słuchajcie, tyle tego żarcia zostało, że po prostu bigos się robi, a ludzie normalnie już biegają od samego rana, słuchajcie, biegają i siłownia i w ogóle. Ja też byłam dzisiaj na siłowni, ale tylko zobaczyć, czy są drzwi otwarte, normalnie nie wchodziłam, nie? Przecież chora nie jestem, nie? <laughs> Ja pierdzielę, słuchajcie, normalnie nie wierzę. Jadę samochodem i wszyscy tup, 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 opaseczka, słuchaweczki. Zajebiście, cieszę się bardzo, że ludzie się ruszyli, że się w końcu wzięli za siebie. Ja na razie nie zamierzam, nie? <laughs> Ogólnie, kochani, bardzo, ale to ojej, ale jak bardzo, słuchajcie, dużo dostaję od was wiadomości prywatnych. Kabanos, jak ty schudłaś? Kabanos, jaka ty jesteś chuda. Mówiłaś, że masz problemy z wagą. Kabanos, jaka ty jesteś chuda. Kiedy ja mówiłam, że mam problemy z... Ja mam problemy z głową, a nie z wagą. Ludzie, słuchajcie, ja oczywiście zawsze, u mnie to sinusoida. Raz mam problemy z wagą, raz nie mam. Ja nigdy nie mówiłam, że te filmy są o mnie. Słuchajcie, jak ja nagrywam, że mam duży bęben czy coś, ja mam zdolności wypychania brzucha, słuchajcie. Te filmy nie są o mnie, ja zawsze byłam chuda. <laughs> Zawsze miałam zgrabne uda. <laughs> Ja żartuję oczywiście. Słuchajcie, filmy nie są o mnie, tak, oczywiście macie rację, schudłam 6 kilo, słuchajcie. I teraz by wszyscy chcieli wiedzieć, jak ja to zrobiłam. Słuchajcie, nic szczególnego, nie będę oryginalna, nie dam wam złotego środka, nie dam wam jakiejś kurwa złotej rady. Po prostu powiem krótko, zwięźle i na temat. Słuchajcie, wstawałam codziennie rano o 5:30, żeby ćwiczyć. Robiłam sobie cały dzień jakieś sałatki żarłam, robiłam sobie jakieś dietetyczne rzeczy, ale po prostu żarłam za dużo, nie wiedziałam, że żrę za dużo. Słuchajcie, po prostu spróbowałam sobie wykupić dietę pudełkową. Wykupiłam 1800 kalorii. Cześć. O ja pierdzielę, jakie towary. Słuchajcie, no i wykupiłam sobie 1800 kalorii, bo ja uważam, że nie można kupić sobie 1500 kalorii, czy tam 1300, czy 1200, bo jeżeli tyle kupimy, a później zaczniemy normalnie jeść, to szybciej przytyjemy dwa razy. Więc ja sobie kupiłam 1800 kalorii, słuchajcie. Nie ćwiczyłam, bo jak dobrze wiecie, kto mnie ogląda regularnie, miałam operację nosa, więc nie mogłam ćwiczyć. Przez 8 tygodni żarłam, słuchajcie, dietę pudełkową 1800 kalorii i schudłam 6 kilo. Znaczy schudłam trochę więcej, ale wiecie, no później były święta i Sylwester i teraz mnie trochę nabrało się znowu tej masy, słuchajcie. I już od środy znowu zaczynam, wchodzę na tą dietę pudełkową, słuchajcie, bo to jest jedyna rzecz, która po prostu mnie uratowała. Ja po prostu starałam się gotować zdrowo, ale no niestety chyba żarłam za dużo. Więc schudłam 6-7 kilo, nie ćwicząc, żrąc 1800 kalorii, ale nic nie podjadałam. Za to w weekendy, uuu, panie, nie miałam w ogóle żadnych, wiecie, skrupułów, bo ja po prostu, ja nie wiem, może się kiedyś z tego wyleczę, to jest dla mnie choroba, po prostu ja kocham jeść, słuchajcie, celebrować te gryzy, te wszystko, co wsadzam do papy, nie, słuchajcie, no taka już jestem po prostu. Słuchajcie, w każdym bądź razie miałam dietę 1800 kalorii, w środę do niej wracam, wykupuję sobie, moim jednym postanowieniem noworocznym to jest to, że Barbara prosiła, żebym nie jadła tak dużo mięsa, więc ograniczam trochę mięso, oczywiście no 100%, po prostu tak troszkę, nie, żeby tej padliny trochę oczyścić ten organizm, słuchajcie, dobra, nie smęcę, dieta pudełkowa, tak schudłam, słuchajcie, w 8 tygodni chyba 7 kilo, teraz mam 6, czyli 5, bo mówię wam, że trochę mi się przebrało, ale to podobno sama woda mi podeszła, więc to nie weszło mi w tłuszcz, tylko po prostu, wiecie, no za dużo tego w Sylwestra i święta i wszystko. Życzę wam wszystkim miłego dnia i tej determinacji! <laughs> Słuchajcie, zaczął się styczeń i wszyscy sobie obiecują, że schudną, że schudną, że w tym roku to już na pewno. Nie obiecujcie sobie tego, gwarantuję wam, że jeżeli sobie obiecacie, że chcecie się odchudzać od stycznia, będzie to trwało nie dłużej niż 2-3 tygodnie, słuchajcie, bo my tacy jesteśmy, bo jeżeli zobaczymy pierwsze efekty, po prostu zaczynamy żreć. Wiem to po sobie, cały czas tak mam, po prostu cały czas tak mam. Ja jak schudnę ileś kilo, to od razu lecę po batona, bo mam wrażenie, o, trzeba się nagrodzić. Słuchajcie, to nie działa, nie działa, słuchajcie, nie działa. Nie róbcie takich postanowień, wiecie, co zróbcie? Wstawajcie codziennie rano, zamknijcie jeszcze na chwilę oczy i sobie mówcie, że będziecie chude, że będziecie schudniecie. Głowę se nastawta wszyscy po kolei, a dopiero później zacznijcie się odchudzać. I tym miłym akcentem chciałabym wam życzyć dużo, dużo radości, miłości i jak chceta, to se schudnijta. No, ale to trzeba determinacja, to widzita, to nie takie łatwe, kuźwa, ja też myślałam kiedyś, że to łatwe, a to ni hu, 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 hu. No to pa, buziaki, miłego dnia. <laughs> Obserwują mnie, no.